O przetrenowaniu możemy mówić wtedy, kiedy przestajemy widzieć już postęp w naszych kolejnych treningach. Czujemy, że mimo tego, że mamy pewien plan, nie mamy już ochoty na kolejne treningi, na uprawianie sportu. Odczuwamy słabą regenerację, braki postępów, brak apetytu na działania. Pojawiają się częste infekcje, osłabienie oraz niskie libido. Kiedy zauważamy te właśnie objawy, to przetrenowanie jest bardzo prawdopodobne. Wszystko to, co dzieje się w domu, co dzieje się w pracy, być może zaburzone relacje z naszymi najbliższymi, być może jakieś problemy, którymi musimy nagle stawić czoło. To są rzeczy związane z życiem w dzisiejszym zachodnim świecie. Dawno temu, jeżeli stresy pojawiały się w naszym życiu, to najczęściej były one intensywne, choć bardzo krótkie. W końcu jaskiniowiec, który musiał uciekać przed tygrysem szablozębnym, nie uciekał przed nim przez trzy miesiące, a raczej przez kilka minut, jeśli miał szczęście.